Dzień dobry, dzień dobry. Uwielbiam przeróżne kuracje pielęgnacyjne. A Wy? Z pewnością też. Napiszcie, jakie stosowałyście, jakie były rezultaty, czy byłyście z nich zadowolone, jaki był efekt na Waszej skórze. W poprzednich moich filmikach trochę skupiałam się też na kuracjach, kuracji retinolem, była też i maska, która przez całą noc nam cudownie działała na naszą skórę. Także były też inne produkty. Znajdziecie też w opisie tego filmiku linki do tych filmików, że gdybyście chciały zastosować sobie inne kuracje. A dzisiaj chciałabym się skupić na takiej tygodniowej kuracji, która przygotuje Waszą skórę na ważne wyjście, ważne spotkanie, gdzie chciałybyście pięknie wyglądać, pięknie się prezentować, zrobić oszałamiające wrażenie i jednocześnie co? Trochę oszukać metrykę. Polecam Wam kurację peptydową, <clears throat> tygodniową kurację peptydową. Mamy tutaj takich 7 kapsułek. Jest w nich półprocentowy roztwór peptydowy, który wspomaga produkcję kolagenu, działa ujędrniająco na naszą skórę oraz jest 4% składnik napinający. Dzięki takiej kuracji sobie zredukujecie zmarszczki, ujędrnicie swoją skórę i w ciągu zaledwie tygodnia poprawicie znacznie wygląd Waszej skóry. Będzie promienna, pełna blasku. Jak stosujemy? Mamy tutaj 7 takich ampułek. Jedna taka ampułka wystarczy nam na dwukrotne użycie. Rano używacie pół ampułeczki, wieczorem drugą połóweczkę. Tutaj macie na wyposażeniu specjalne dozowniki, pompeczki, które Wam tutaj ułatwią aplikację tego produktu. Czyli przez 7 dni takie ampułki stosujecie, jedna rano, wieczorem, druga rano, wieczorem. Stosujecie to przed, oczywiście po oczyszczeniu buźki, przed nałożeniem serum i kremu. Ampułki te są z naszej serii Proceuticals Novage i są doskonałym uzupełnieniem naszego codziennego rytuału pielęgnacyjnego za pomocą właśnie zestawu Novage, o których to też nakręciłam filmik, też w opisie filmiku znajdziecie link do takiego codziennej pielęgnacji. A skupiając się na tych naszych ampułeczkach. <clears throat> Ile kosztuje taki zestaw, taka nasza całotygodniowa kuracja?
Cena jest około 150 zł. Policzcie sobie to na dni, na ilości. Oczywiście ta cena to jest cena standardowa. Bardzo często taki produkt znajdziecie w cenach promocyjnych, co kilka katalogów. Jest on po znacznie obniżonej cenie, ale oczywiście rejestrując się poprzez moją stronę, gdzie link znajdziecie pod filmikiem, możecie mieć ten produkt po znacznie niższych cenach, mianowicie o 20% taniej niż w cenie katalogowej. I taki upust możecie mieć na wszystkie produkty z naszej oferty katalogowej. Bardzo jestem ciekawa Waszych wrażeń. Jeżeli jeszcze tego nie zakupiłyście, polecam serdecznie. Ciekawa jestem, jakie były efekty, czy Wam się to podobało, czy spełniło Wasze oczekiwania. Piszcie koniecznie pod filmikiem swoje komentarze, chętnie o nich poczytam. A jeżeli macie jeszcze jakieś swoje ulubione produkty, o których chciałabyście, żebym nakręciła filmik, bardzo proszę o takie informacje. A dzisiaj dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam i udanych kuracji, wspaniałych wrażeń, oczywiście udanych spotkań miłych. Dziękuję.